Moje ulubione talie do Gwinta. Mam jeden komplet talii oryginalnych, tych, które były dodane do dodatku Krew i Wino. Tutaj są e, Królestwa Północy i Nilfgaard, no ale w tym rankingu posłużę się tymi, które mam. Tutaj są to amatorsko zrobione w drukarni karty i posiadam takich sześć talii. Talia, którą gram najczęściej i jest moją ulubioną i na niej uczyłam się grać, czyli Królestwa Północy. No, po prostu nią najczęściej gram, w niej się czuję też najpewniej. Moja ulubiona. Druga ulubiona talia, Nilfgaard. W sumie można by na nich pracować wymiennie, no bo oni mają tyle samo szpiegów, a szpiedzy urządzają grę, ale jakoś nie jestem po prostu tak mocno przekonana. Wiem, że to jest mocarna talia i mnóstwo ludzi mają za swoją ulubioną, ale ja ze względów sentymentalnych jednak jestem przy Królestwach Północy, ale to jest tak samo świetna talia. Na trzecim miejscu na podium bym dała Skellige, ponieważ jest to naprawdę mocna talia, tylko trzeba nią umieć grać, a nie mamy w grze aż tyle czasu, żeby się nią nauczyć grać, no bo ona jest tylko w dodatku, a uważam, że naprawdę, naprawdę jest świetna. Ci berserkowie są tam mocarni, umiejętność Kracha jest tam naprawdę świetna i no to jest mocna talia. Naprawdę spokojnie można nią wygrywać. Na czwartym miejscu talia potworów, też mocna talia ze względu na to, że tam mnóstwo kart się przywołuje i dajemy jedną, a możemy od razu rzucić trzy, nawet cztery, nawet pięć w przypadku kart wampirów, jeżeli dobrze pamiętam. No ale wiecie, ją można załatwić łatwo trzaskającym mrozem i, i po ptokach. No ale nią też raz na jakiś czas lubię pograć, żeby się tak pobawić właśnie. Piąte miejsce talia Toussaint i tej talii nie ma w grze, jest to fanowsko zrobiona talia i ja się dopiero niej uczę, ale ona jest naprawdę bardzo fajna. Tutaj jest na przykład chmurny gigant i chętnie zrobię, nie wiem, osobnego TikToka, jakbyście chcieli o tym, co się znajduje w tej talii, bo w niej jest duży potencjał, ale że się dopiero jej uczę, no to nie mogłabym jej dać wyżej, bo no dopiero poznaję, co tam można właściwie porobić, żeby to dobrze zagrało. No i na ostatnim miejscu talia Scoia'tael. W tej talii nie ma nic mocnego, ona nawet w tej swojej najlepszej formie, gdzie już mamy uzbierane wszystkie kolekcjonerskie karty, jest fatalna, jest słaba, bardzo łatwo nią przegrać. Uważam, że prawie niemożliwe jest nią wygrać, no bo co ona ma? Ona ma dużo uzdrowicieli, ale ci uzdrowicieli są za zero albo za jeden punkt. Nilfgaard ma uzdrowicieli za dziesięć punktów. To jest bez porównania. Dajcie znać, jakie są Wasze ulubione talie do Gwinta, którą najczęściej gracie.